Już?
No.
Witam. Dzisiaj nam wpadł w ręce taki silnik zaburtowy, rosyjski czy radziecki, czy Salut 3 z 87 roku, nie?
Mhm.
Z Dyłanów CCCP. Pokaż tutaj śmigę, na taką malutką śmigę. Silnik został przejrzany cały, bo nie chciał chodzić. Został niby taki kupiony, ale nie chodził. I zostało wszystko tam przepatrzane. I co tutaj? Pokaż, no tu zostały wymienione uszczelniacze na wale. Ten był tu krzywo wbity. Nie wiem, no o, tak go ktoś wbił tam fabrycznie. Następny tu odleciała warga. Tu jest reszta tej wargi. I jeszcze jest sprężynka, odwinęła się. I trzeba było wymienić oczywiście wszystkie uszczelki, bo jak go się rozebrało, to uszczelki się rozpadły. Uszczelki są bardzo drogie, bo ktoś tam chce za dwie uszczelki 140 zł, więc uszczelki zostały z takiego odpowiedniego materiału wycięte. Jakiś kabelek tam gdzieś odcięty, bo nadmiar był, ktoś pozakładał. Wężyk i tu jakieś śrubki, nowe podkładki takie, o, ktoś tam pozakładał, co nie pasowały. A tą ktoś założył pod świecę. Taka była, nie wiem dlaczego, ale świeca nie kolidowała z tłokiem, ale ktoś założył taką. No i jakieś tam podkładki i tu widać, pokaż, wężyk jest założony nowy i filterek paliwa. Gaźnik jest oczywiście polski, polski od polskiego Komara, czy tam Rometa, ale teraźniejszy chiński, ale chodzić chodzi na nim. I zaraz zobaczymy go w akcji tutaj we wannie. Dobra, wyłączę na chwilkę. No jest w takiej wanience włożony, bo nic większego nie mamy. I tu jest taki kraniczek, trzeba go odkręcić. No nie wiem, czy tam paliwo jeszcze będę miał. A ja odkręcam do oporu. Jest coś, nie? I tu trzeba kilka razy mu... Tylko nie wiem, jak on teraz stał któryś dzień, nie wiem, jak on z odpaleniem, ale... Patrz, no, czy tam gdzieś kapnie trochę benzynki. Tu może czasem gdzieś lecieć.
No nie widzę tu, żeby coś kapało jak na razie. Ale chyba deszcz zaczyna padać.
No deszcz zaczyna padać jak zawsze.
O, coś leci, leci, leci.
Leci?
Leci na górze jest.
No i teraz go spróbujemy zapalić.
No czekaj, to to przykryję.
Nie, na razie nie jeszcze.
Mówisz?
No. Weź no przykryj to troszeczkę, żeby ta woda nam nie uschła.
Tu pokaż, tu powinna woda lecieć. Wylatuje woda? Wylatuje tą dziurą woda? No, kapie. Leci? Tu jest taki sprytny guziczek, bo tu jest, powinien być guzik w rączce tutaj, ale ten guzik jest popsuty po prostu i tu jest taki.
Mhm.
I jeszcze raz go zapalimy.
Mhm.
Pokaż jeszcze tu, jak miesza taką wodę. No dobra, dziękujemy.
No jest.
Leciała tu z tej dziury woda?
Leciała!
A weź do dziury, zgaś nam to.
Jest zaczęte.
Leci woda, nie?
Wody już tam chyba nie ma. A nie, jeszcze jest.
Ale najprawdopodobniej jest za niski poziom po prostu i tu zaś nie ma studzenia, nie?
No.
Dobrze, ale tak jeszcze raz go zapalę.
No dawaj teraz gaz w podłogę i zobaczymy, jak on.